Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Myślałem, że usłyszymy się dopiero po gali K S W pięćdziesiąt jeden, w podsumowaniu gali, ale niestety z K S W na dwa dni przed galą wypada Denis Stojnić. Na Denisa podczas tej gali czekałem bardzo, chciałem go zobaczyć w akcji, tym bardziej na tle takiego zawodnika jak właśnie Ante. Ale no co zrobić, musiał się z tej walki wycofać, prawdopodobnie tutaj, e, kontuzja jakaś się mu przytrafiła, ale myślę, że jest to coś innego. No nie sądzę, żeby na dwa czy trzy dni przed galą ktoś jeszcze ciężko trenował. To już jest etap, w którym oczekuje się na walkę, przede wszystkim zbiera się siły na pojedynek, więc no, jakieś ciężkie treningi tutaj no, nie wchodzą w grę, no chyba że ktoś jest, e, niepoważny. E, no co zrobić, tak? Szkoda. Niestety go tutaj nie zobaczymy. E, prawdopodobnie już nigdy go nie zobaczymy, nie tylko na tej gali, ale już w ogóle w K S W. Po pierwsze dlatego, że to już jest ostatni moment na zwerbowanie go do jakiejś mocnej walki i skorzystanie z jego nazwiska, a po drugie z perspektywy K S W nie ma sensu ściągać go na galę w Polsce, a do Chorwacji, jak gala oczywiście tutaj fajnie wypali, no to wrócą może za rok, a może za dwa, więc Denis Stojnić no młodszy już nie będzie i raczej sięgać po niego już nie będą. Szkoda bardzo, nie tylko Denisa, bo nie zobaczymy go na tej gali, no ale cały tutaj pojedynek się posypał. E, Denisa Stojnicia zastępuje dobrze znany tutaj polskim kibicom Oli Thompson. Fajny, twardy zawodnik, który po wylocie z K S W udowadniał, że jest, e, czołowym ciężkim i bił się z możliwie najlepszymi zawodnikami. Ale umówmy się, do walki nie jest przygotowany, skoro dowiedział się o niej dziś czy wczoraj. Myślę, że zwerbowanie właśnie Oliego Thompsona nie jest wyborem przypadkowym. Teraz już to chyba można powiedzieć, Oli Thompson miał zawitać do Babilonu. Wcześniej to Satoshi Ishii był planowany jako rywal dla Różala, jako że zwerbowało go K S W, to potem właśnie chciano zestawić Marcina z Olim Thompsonem. I tutaj, jak twierdzi Oli, no kontrakt został podpisany, ale Marcin nie chciał się z nim bić. Różal natomiast nic o takiej walce podobno nie wiedział, więc jestem ciekaw, co tam działo się dokładnie.
Później, kiedy Różal ogłosił, że nie będzie już bił się w M M A, to planowano walkę Oliego Thompsona z Michałem Kitą. Ale ze względu na to, że ta walka z Różalem nie wypaliła, no to ten pojedynek z Kitą chyba był przenoszony co galę i w końcu do niego nie doszło. Zarówno Kita, jak i Oli Thompson zgodzili się na wspólną walkę, ale po prostu nie potrafili się dogadać co do danej gali. E, najbliżej chyba było do ich walki na gali Babilon M M A osiem i gdyby wszystko się ułożyło, czyli Oli Thompson nie przegrałby swojej przedostatniej walki, a Kita nie zremisowałby z Brzeskim, to powalczyliby na gali we Wieliczce, no ale tak się nie stało. Nie każdy może śledzić tak mocno Oliego Thompsona, więc może przypomnę, że od czasu wylotu Oliego z K S W Anglik stoczył siedem walk w formule M M A, z czego cztery wygrał, trzy przegrał. Zaraz po walce z Michałem Włodarkiem znokautował w finale turnieju I G F Fernando Rodrigueza, późniejszego mistrza K S W. Następnie przeszedł do Bellatora, gdzie stoczył dwa pojedynki z Mattem Mitron i Chekiem Kongo. Te walki przegrał, ale myślę, że nie jeden chciałby z tymi panami powalczyć. Później wygrał dwa pojedynki przed czasem. Przytrafiła mu się nie tak dawno porażka w wadze półciężkiej i teraz wrócił na drogę zwycięstw, e, w starciu z Kamilem Bazylakiem, którego pokonał już dwukrotnie. Do tego toczył jakieś walki w boksie, chyba miał jakąś walkę bez rękawic, więc jest w ciągłym gazie, na pewno nie jest emerytem, tylko czynnym zawodnikiem. Choć szkoda, że dowiedział się o tej walce tak późno, bo umówmy się, że raczej przyjedzie po porażkę. Fajnie będzie znów zobaczyć Oliego Thompsona, na pewno wolałbym go zobaczyć w tej walce z Kitą, z racji na podobne gabaryty, wiek oraz ilość stoczonych walk. Myślę, że byłaby to sensowna walka dla obu zawodników i gdzieś to byłaby walka, która też mogłaby się na przykład odbyć na K S W te kilka lat temu. Z Chorwatem też mógłby dać dobrą walkę, ale no zobaczymy, na ile starczy mu siły w tym pojedynku. Plan raczej powinien być prosty, no obalenie i zasypanie rywala ciosami to jedyne wyjście w tej walce, tak, z młodym, głodnym zwycięstw Ante Deliją, który do tej walki jest bardzo dobrze przygotowany. Oli Thompson w K S W był widziany cztery razy. W pierwszej walce po dobrym pojedynku przegrał z Bedorfem, później pokonał Kamila Walusia, następnie przegrał z Pudzianem i wygrał przegraną walkę z Michałem Włodarkiem przez dyskwalifikację. K S W tę walkę uznało jako zwycięstwo Michała i mimo tego, że Michał tę walkę na papierze przegrał, to poszedł dalej i dostał taki nieoficjalny eliminator do walki o pas z Kitą.
Na pewno Włodarek wtedy na taką walkę zasłużył, natomiast Oli nie powinien wylecieć z K S W, tylko powinno go się zestawić na przykład z Szymonem Bajorem, a polecieli obaj, więc szkoda, bo jeszcze można byłoby to fajnie rozegrać, a od tego czasu minęły już cztery lata. Oli Thompson był na pewno postacią, która brała czynny udział w tych rozgrywkach wagi ciężkiej i zawsze te jego walki fajnie się oglądało. Tą pierwszą walką z Bedorfem zaskarbił sobie fanów i zainteresowanie tutaj też kibiców, tak? Bo pomimo tego, iż nie jest Polakiem, to pokazał w tej walce bardzo dużo serca do walki, takiej niezłomności i mimo tego, że zbierał od Bedorfa lanie w stójce, to szedł do przodu i moim zdaniem była to najlepsza walka Bedorfa, gdzie no to on rozdawał karty i szedł do przodu, a nie uciekał przed ciosami. I też z tej walki wynikło bardzo dużo dobrego nie tylko dla Karola, bo poszedł dalej i zdobył pas K S W, ale Oli Thompson jako jeden z nielicznych został w federacji, mimo że w debiucie przegrał, tak, i nie był Polakiem. I nawet doczekał się tutaj walki z Pudzianem, więc, y, zaskoczony byłem tym, kiedy K S W pozbyło się tych, e, znanych i dobrze zapowiadających się zawodników, tak? Takie filary wagi ciężkiej. I później werbowali zawodników może i wyżej notowanych, ale gorzej walczących, tak? No jest to logiczne, tak? No każdy, kto w walce nie kalkuluje, tylko skupia się na daniu dobrej walki, nie zawsze wygrywa. A Ishii czy De Fries zastanowią się kilka razy, zanim wyprowadzą jakiś cios, więc to wiadomo, że tych, te pasce zwycięstw potrafią sobie utrzymać. Ale czy kogoś takie walki porywają? No mnie na pewno nie, ja wolę zobaczyć dobry knockout niż nudną decyzję, a Oli Thompson na pewno jest gwarancją dobrych walk. Jest to bardzo trudna walka do wytypowania, no bo wszystko będzie tutaj zależało od Oliego Thompsona. Myślę, że no takim jedyną taktyką tutaj jego będzie no szybkie skończenie walki, tak? Jakieś obalenie i zasypanie ciosami rywala. Tylko no, to będzie bardzo trudne, bo Chorwat do tej walki jest przygotowany. Do tego jest to do niego bardzo ważna walka, bo zwycięstwo na K S W no, może go przybliżyć na przykład do walki o pas, ale też do powrotu do Rizin czy do federacji P F L. Myślę, że raczej w P F L czy Rizin będzie celował, podobnie jak Satoshi Ishii, który jest jego sparring partnerem. Myślę, że mają tutaj podobny plan na K S W.
Więc będzie ciężko, myślę, że jak Oli nie znokautuje Chorwata w pierwszej rundzie, no to Chorwat rozpracuje go w drugiej rundzie ze względu na, no po prostu brak jakiegokolwiek przygotowania do tej walki. Fajnie będzie zobaczyć Oliego Thompsona ponownie na K S W, ale szkoda, że w takich okolicznościach. A jak wy widzicie ten pojedynek, kto według was zostanie zwycięzcą tej walki? Ankieta w prawym górnym rogu, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!